Na jakim etapie są inwestycje nadzorowane przez Wydział Infrastruktury Technicznej i Komunikacji Urzędu Miejskiego?
Kilka dni temu rozpoczęła się inwestycja dotycząca budowy oświetlenia ulicznego na Zatorzu na ulicach Cedrowej, Owocowej, Jałowcowej, Kalinowej i Dereniowej. W tej chwili trwają tam prace ziemne. Rezultat tej inwestycji powinien być widoczny w połowie grudnia, kiedy to zostaną ustawione docelowo 34 energooszczędne, nowoczesne latarnie z oświetleniem LEDowym, sterowane zegarem astronomicznym. Dodatkowo będą one wyposażone w funkcję redukcji mocy w godzinach nocnych, co z kolei umożliwi nam jeszcze większe oszczędności na zakupie energii elektrycznej na potrzeb tego oświetlenia. Kolejna z inwestycji oświetleniowych prowadzonych przez Wydział Infrastruktury Technicznej i Komunikacji to zwycięski projekt z budżetu obywatelskiego, a mianowicie doświetlenie w Parku Wolności. To zadanie realizowane jest w formule zaprojektuj i wybuduj. W tej chwili trwają prace projektowe i niezbędne uzgodnienia, które zaowocują tym, że na początku roku rozpoczną się roboty budowlane w Parku Wolności. To oczywiście w zależności od pogody i warunków atmosferycznych, jakie wtedy będą panować. Kolejne inwestycje to te prowadzone w ramach realizacji projektu inwestycyjnego sfinansowanego ze środków Unii Europejskiej i budżetu państwa, modernizacja i rozwój komunikacji miejskiej w Pabianicach. Niemalże dobiegły końca prace na przystankach autobusowych. Zostały zakończone budowy 10 nowych peronów autobusowych, przebudowy 12 kolejnych peronów, a także zamontowano płytki ostrzegawcze wzdłuż krawędzi przystankowych 65 przystanków. Nie są jeszcze do końca zakończone prace przy zatokach autobusowych. Tutaj zakontraktowaliśmy 7 zatok autobusowych. Zostały zakończone i odebrane 4, mianowicie te na ulicy 15 Pułku Piechoty Wilków, na 20 stycznia przy Kościele Miłosierdzia Bożego, a także dwie na ulicy Rzgowskiej, przy Zaradzyńskiej i na wysokości posesji Rzgowska 218. Jest już także wykonana zatoka na przystanku Karniszewicka Wspólna. Tam jednak czekamy na oddanie jej do użytku po tym, jak został wylany beton. Natomiast dwie zatoki z przyczyn niezależnych od nas przesuną się na przyszły rok, to te w lokalizacjach Jana Pawła II Zagajnikowa i Wiejska Przejazd. Tam czekamy na umowę z PGE dotyczącą usunięcia kolizji z infrastrukturą energetyczną.
A jeśli chodzi o dworzec?
Kolejną z inwestycji jest dworzec miejskich autobusów na pętli Waltera Jankego. Tamta inwestycja również już dobiega końca. Właściwe roboty budowlane zostały zakończone. Oddana do użytku została część nawierzchni drogowej. Autobusy po pętli funkcjonują już tak jak poprzednio. Natomiast lada moment rozpoczniemy odbiory już samego budynku. W tym roku powinien zakończyć się odbiór, natomiast na początku przyszłego roku wystąpimy o pozwolenie na użytkowanie nowego obiektu.
Wydział Infrastruktury Technicznej i Komunikacji koordynuje również funkcjonowanie komunikacji miejskiej. Wiemy, że od dzisiaj, 3 grudnia, nastąpiły pewne zmiany.
Z uwagi na liczne ograniczenia życia codziennego liczba pasażerów podróżujących komunikacją miejską jest mniejsza niż zwykle i w związku z tym wprowadzamy od dzisiaj, czyli od czwartku 3 grudnia, dwie zmiany w funkcjonowaniu komunikacji miejskiej. Pierwsza dotyczy linii autobusowej nr 7, która będzie kursować rzadziej. To jest według takiego rozkładu, jak kursowała w wakacje. Liczba kursów do godziny 9:30 pozostanie niezmieniona. Wówczas autobusy będą naprzemiennie z liniami 2, 261 i 262 między osiedlem Bugaj a centrum kursować co 10 minut. Natomiast po 9:30 liczba kursów siódemki będzie mniejsza. Wtedy autobusy linii 2, 261 i 262 na przemian będą jeździć nie rzadziej niż co 20 minut. Natomiast podjęliśmy także decyzję o zawieszeniu linii nocnej N4B. Liczba pasażerów komunikacji nocnej w ostatnim czasie z przyczyn oczywistych była niemalże zerowa. Mamy do czynienia z całkowitym zawieszeniem działalności branży gastronomicznej, rozrywkowej. I w związku z tym podjęta została taka decyzja, że na czas pandemii linia nocna nie będzie funkcjonować.